Cześć, tu Tomek. Witam Was w kolejnym odcinku Kącika Edukacji Ekologicznej. Dzisiaj będziemy przyglądać się bardziej zjawiskom fizycznym niż doświadczeniom chemicznym. Zademonstruję Wam i pokażę Wam, czym są lewar oraz syfon oraz spróbujemy je samodzielnie zrobić w domu. Czasami zdarza się tak, że potrzebujemy przelać wodę z jednego naczynia do drugiego, na przykład wymieniając wodę w akwarium. Natomiast nie robimy tego w taki sposób, przelewając wodę ze szklanki do szklanki, ponieważ zwyczajnie akwarium jest za ciężkie. Zamiast tego stosuje się coś, co naukowo nazywane jest lewarem hydraulicznym, czyli używa się jakiejś rurki do przelewania wody ponad jej poziom z jednego naczynia do drugiego. Jeśli starannie wykonamy to ćwiczenie, to zmusimy wodę do tego, żeby pokonała ona siłę grawitacji. Spróbujmy. Żeby wykorzystać ten lewar i za-, zaobserwować to zjawisko, potrzebujemy oczywiście dwóch pojemników z wodą, giętkiej, elastycznej, pustej rurki w środku, którą zanurzamy w jednym zbior-, ze zbiorników. Powoli wyciągamy jeden z jego końców, tak żeby uwięzić płyn wewnątrz rurki, żeby nie było w środku e, powietrza. Zatykamy wylot i uzupełniamy tak, żeby trafić drugim oczywiście otworem do jakiejś innej szklanki, żeby nam się ta woda nie wylała na podłogę. I zgodnie z prawem fizyki woda będzie szła do niższego poziomu. Do drugiego doświadczenia będziemy potrzebowali tak: słomek, nożyczek, taśmy klejącej albo jakiegoś innego kleju i oczywiście szklanki z wodą. Słomki przycinamy do odpowiedniej długości i łączymy je, wkładając jedną w drugą. Tym razem kształt, który chcemy osiągnąć, to litera prawie M. Prawie gdyż jak widzicie, jedno z pętelek jest wyższe od drugiej. Aby słomki lepiej się trzymały, polecam skleić je najlepiej taśmą klejącą lub użyć kleju na gorąco. Tylko uważajcie, klej na gorąco powinniście używać tylko pod opieką kogoś dorosłego. Naszą konstrukcję z jednej strony warto też przykleić, żeby była nieruchoma. Powietrze wewnątrz słomki, w momencie gdy umieścimy ją w wodzie, samo zacznie ją wypychać na powierzchnię. Dzięki takiej konstrukcji nie będzie potrzebne podciśnienie, żeby wprawić wodę w ruch. Zamiast tego wystarczy jeden energiczny ruch ręką.
Kiedy wkładamy naszą konstrukcję szybko do szklanki, woda podnosi się w jednej z rurek i siłą swojego pędu oraz kapilarnością i siłą adhezji, która przyciąga ją do ścianek wewnętrznych tej rurki, podnosi się troszkę wyżej niż poziom wody w szklance, pokonuje pierwszą pętelkę i idzie na dół do drugiej na dole oraz do trzeciej. I z racji dużej, du-, dużego rozpędzenia pokonuje wyższą odległość niż za pierwszym razem i dzięki czemu uruchamia się lewar, tak jak w poprzednim przypadku. Na dzisiaj to już wszystko. Czekam na Wasze filmiki i zdjęcia z Waszymi syfonami i lewarami w komentarzach. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i do subskrybowania naszego kanału, żebyście byli na bieżąco z nowymi filmami. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia. Cześć!